Siemaneczko, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj spontanicznie postanowiłam nagrać 24 godziny ze mną, czyli zaczynamy o godzinie 12. No i znając mnie, ała, uderzyłam się, to skończymy tego vloga jutro o godzinie 12 właśnie z tego miejsca, w którym siedzę. No i słuchajcie, prawda jest taka, że ja nie miałam w planach tego nagrywać, więc nie pokazałam wam się z domu, ale już wam pokrótce tłumaczę, co robiłam od rana, tak mimo wszystko, mimo że start mamy teraz, konkretnie właśnie o 12. Słuchajcie, ja dzisiaj zaspałam, wstałam 10:50, 11:50 pojawiłam się w biurze. Po drodze, wiecie, weszłam sobie po kawę, weszłam po drodze załatwić parę rzeczy, odebrać parę paczek. No i właśnie jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy, czyli godzina 11:50, Anita siedzi przed komputerem, właśnie sprawdzi przelewy za ostatnie zamówienia i będzie drukować etykiety, które musi nakleić, bo o 14 po paczki przyjeżdża kurier, więc wybaczcie, że tego wam akurat nie pokażę. Podładuję sobie aparat, sprawdzę przelewy i pokażę wam, jak oklejam paczuchy, bo no wiecie, dane i te sprawy. Tak, i to będzie następny etap i godzina po godzinie pokażę wam, ile rzeczy <laughs> Anita robi w ciągu dnia. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to będzie mi bardzo miło, jak już teraz zostawicie suba, zostawicie łapeczkę i jedziemy dalej. Właśnie słyszycie drukarkę, bo zaczęłam drukować etykiety, mamy godzinę 12:40, czyli godzinę mi zajęło sprawdzenie przelewów. Teraz jak mi się wydrukują etykiety, to muszę w systemie zaznaczyć wysyłkę paczek i pójdziemy je obklejać. I jak je obkleję, to potem będziemy robić kolejną rzecz, no ale godzinę czasu mi to zajęło. Całkiem nieźle i dosyć szybko jak na mnie. Powiem wam szczerze, że z miesiąca na miesiąc coraz szybciej, coraz prościej mi przychodzą pewne rzeczy. Bo wiecie, jak prowadzi się firmę i nikt was niczego nie nauczył i wszystkiego musicie uczyć się sami, no to bywa różnie. Mam tak przesuszoną skórę na nosie, muszę zaraz jakiś krem nałożyć, że czuję, jak mi się skórki normalnie podnoszą. Dobra, także ja się zabieram za wypisanie dat wysyłki. Okidoki, mamy godzinę 12:50 i teraz ja się zabieram za oklejanie waszych przesyłek.
Paczki ometkowane, mamy godzinę 13:10, teraz muszę wejść na fanpage, odpisać na wszystkie zamówienia, sprawdzić, dlaczego co po niektóre zamówienia nie zostały opłacone i czy to wynika po prostu od tego, że jest jakiś błąd, czy po prostu pani nie opłaciła. Tak myślę, do 14 muszę jeszcze wysłać księgowej papiery, zeskanować i tak dalej, żeby podomykać pewne rzeczy. No i myślę, że o 14 skończymy takie rzeczy typowo sklepowe. No zobaczymy, jak to wyjdzie w czasie, na pewno będę Wam update'ować na bieżąco. Teraz lecę na fanpage odpisać. Okej, ja sobie właśnie naszykowałam wszystkie kosmetyki do najnowszego odcinka, czyli do testu albo właściwie makijażu najdroższymi kosmetykami z mojej toaletki. I boję się tego podliczać, mam nadzieję, że to nie będzie jakaś horrendalna suma. Także zasiadam do nagrywania i po nagrywkach się do Was odezwę. Jeśli chodzi o godzinę, to mamy 14:34. Ogólnie to mam dzisiaj naprawdę dobry czas, także możecie mi pogratulować i zabieram się za nagrywki. Halo Fokus. Mamy godzinę 17:55, ja właśnie skończyłam nagrywać dla Was film. Po drodze jeszcze miałam kilka telefonów, więc dzisiaj troszkę w ogóle się przedłużyło. Tak wygląda moje stanowisko po nagrywkach. Pięknie. O, tak wygląda ogólnie moje stanowisko. No i z racji tego, że ja skończyłam nagrywać, to zabieram aparat, zabieram siebie i lecę do domu, bo muszę robić kolejne rzeczy, a po drodze muszę sobie jeszcze wejść do sklepu na jakieś zakupy. Także lecimy do domku. No a tak się prezentuje mój look, który zobaczycie chyba jako pierwszy. Tak. Ten makijaż jest zrobiony najdroższymi kosmetykami z mojej toaletki i ten look zobaczycie jako pierwszy, także ja zbieram manel. Mamy godzinę 22, ja byłam na zakupach, zrobiłam zakupy w Biedronce. Podładowałam aparat i właśnie do Was przychodzę, powiedzieć, że jestem już w domu i zabieram się za składanie zamówień do sklepu, bo muszę to zrobić dzisiaj. Muszę popłacać tam parę rzeczy i muszę jeszcze dzisiaj usiąść do rzeczy na studia, także nie wiem, o której się położę, mam nadzieję, że to nie będzie za długo. Także tak, piję sobie herbatkę i na pewno będę dawać Wam znać, co dalej ze mną i o której położę się spać. Okej, mamy godzinę drugą, pierwsza 42, jak widzicie, ja już się zmyłam, nałożyłam sobie krem, zjadłam kolację i idę się położyć. W ogóle tu mi pryszcz wyskoczył, po prostu uwielbiam, jak mi wyskakuje dosłownie tutaj. Także idę się położyć i widzimy się rano, jak wstanę. Tak, <laughs> dokładnie tak. Siemaneczko, mamy godzinę 10, ja właśnie wstałam. Plan jest taki, że idę się umyć i zrobić sobie kawę. Także odezwę się do Was, jak już zrobię te czynności.
Mam dobry czas, 10:20, ja się już wykąpałam i przebrałam. Także idziemy sobie zrobić kawy i siadam do montowania dla Was odcinka na dzisiaj. Okej, musiałam wyjąć włosy z ręcznika. Zawsze tak robię, że rozczesuję sobie tylko przedziałek, a resztę zostawiam, żeby przeschło, żeby ich na mokro nie wyciągać i tak dalej. Nie wiem, czy się tak powinno robić, ale ja tak robię. Zrobiłam sobie kawę w kubku z Costy, a kawę ze Starbucksa. <laughs> Bo z Kostowa mi się skończyła ta zielona, przepyszna była swoją drogą. Spróbujemy tej. To jest ta wersja biedronkowa, która była dostępna. Ten Starbucks, który był dostępny w Biedronce, tak to chciałam powiedzieć. Tak, gorące mleko. Super robiłam. Smaczna, ale jednak ta kostowa mi chyba bardziej podchodzi. Ogólnie przerzuciłam się ostatnio na Costę, pewnie zauważyliście. No i tak, ja się zabieram za montowanie dla Was odcinka i widzimy się dzisiaj o 16 na kanale. A ja jeszcze się na pewno w tym vlogu do Was odezwę. Mamy 10:35. Dobra, słuchajcie, mamy 11:30, a to oznacza koniec 24 godzin ze mną. Dajcie znać, jak ten rodzaj vloga Wam się podobał. Czy chcecie więcej? Mogę Wam pokazać takie na przykład harde dni, kiedy mam zjazd, dostawę, transmisję, pakowanie. Myślę, że weekend ze mną to byłoby coś, albo kiedy dostaję zlecenie dla Miss Sporty. No myślę, że mogłoby być ciekawie. O, mBank. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się podobało i czy chcecie takiego rodzaju odcinków więcej, a ja się postaram dla Was nagrywać. Także dziękuję Wam za dzisiejszy film i do zobaczyska w następnym. Mua!